Czołem ludziska! Z tej strony Staszek, a przed wami przegląd tygodnia, czyli szybkie newsy o tym, co zobaczycie na kanale w ciągu najbliższych 7 dni. Przyznam szczerze, że nie pamiętam, kiedy ostatnio dostałem tyle zapytań o jedną grę. Nie żebym ulegał naciskom czy coś, ale skoro tak bardzo chcielibyście zobaczyć serię z Beholdera, to czemu nie? Będziemy podglądać, spiskować, robić dramy i spowiadać się przed totalitarnym rządem? Albo wręcz przeciwnie. Pierwsze epizody jak zawsze w środę i sobotę. Poza tym na kanale pojawią się odcinki z SteamWorld Heist w poniedziałek i czwartek, Quern Undying Thoughts we wtorek i piątek, Keep Talking and Nobody w środę o 19 oraz Fez w czwartek o 19. Co więcej, na pewno pojawi się minigraszka z ciekawej pikselówki logicznej, może pogram więcej w Enter the Pigeon, w sensie Gungeon, a reszta wyjdzie w praniu, więc obserwujcie harmonogram. Niedzielne grankiety to miejsce, gdzie oddajecie swój głos na grę, którą chcecie zobaczyć w następną niedzielę. Poprzednio wybraliście Enter the Gungeon, na kolejnych 5 kandydatów w powrocie do gryszłości możecie głosować już teraz. Link znajdziecie w opisie i w harmonogramie na stronie. Który fragment rozgrywki zasłużył na miano lamy tygodnia? Zobaczmy!
Dobrze, mów.
Czerwone A.
Zostaw.
Czerwone A.
Zostaw.
Czerwone C.
Zostaw.
Wcale się nie zaciąłem. Wszystko mam zostawić? Wszystkie trzy?
Tak.
Nie.
Co przeciąłeś?
Nic. Czerwone A, czerwone A, czerwone C. Wszystkie trzy po kolei mam zostawić? Nowe, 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 od początku mówię.
Tak. Tak.
No to coś muszę przeciąć, bo jest źle. No i nie pozwala mi iść dalej.
Chcesz zobaczyć karteczkę?
Ale co mam ciąć? Ty mi powiedz, co mam ciąć, no.
Nie wiem.
Czy ja ci źle mówię? Nie no. O Jezu, o Boże, o Boże, o jaka super lama, o Jezus Maria. Dobra, nie wiem dlaczego, ale 2 i 3 powiedziałem ci na początku. <laughs> Na koniec jak zwykle pytanie od widzów, które w tym tygodniu zadaje Mateusz, a brzmi ono: jaka misja i w jakiej grze najbardziej cię zdenerwowała lub zniechęciła do dalszej rozgrywki? No więc ja tutaj przytoczę grę, której nie mam na kanale, ale jest nią XCOM. XCOM pierwszy. Dlaczego? Skojarzyło mi się to z tym, że może nie konkretna misja mi się tutaj mnie jakby zdenerwowała i nie pozwoliła mi skończyć gry, ale bardziej całokształt misji w late game'ie. XCOM był naprawdę dobrą grą, gdyby nie to, że bardzo szybko można było osiągnąć taki poziom naszych wojowników, że ostatnie misje były całkowicie nudne. Mamy przykokszoną ekipę, rozwalamy przeciwników bez najmniejszych problemów i pamiętam, że głównie przez to, że już nie czułem wyzwania w tej grze, odblokowałem niemalże wszystko, nie dokończyłem jej i nie skończyłem jej w 100%. Gdzieś tam pod sam koniec zaniechałem swoich poczynań.
Ostatnio nawet zastanawiałem się, czy aby nie zrobić serii z XCOM 2, ale to jest temat na inny moment. Dajcie znać natomiast, jak to jest u was. Na dziś to wszystko. Pamiętajcie o nowym odcinku codziennie o 16, sprawdzaniu harmonogramu na stronie www.staszek.igraszek.pl i śledzeniu mnie na fejsie, Instagramie, Hitboxie oraz Steamie. Możecie również nabyć koszulkę czy kubek z Lamarketu lub wesprzeć mnie na Patronite i otrzymać dostęp do nigdzie indziej niepublikowanych materiałów. Wszystkie linki i ważne informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Ode mnie jak zawsze wielka piona. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!